W odległym zakątku chińskiej prowincji Guizhou istnieje wioska, w której ludzie rzadko chorują. Wielu dożywa stu lat, cicho, bez rozgłosu, z herbatą w dłoni. Ich sekret to nie lekarstwo, to roślina. Przez wieki popijali dzikie ziele, które nazywają ziołem nieśmiertelności. W tradycji buddyjskiej jiaogulan znany był jako ziele długiego oddechu, wzmacniające ducha i wyostrzające umysł. Mnisi pili je przed medytacją, rolnicy przed ciężką pracą, dzieci by spać spokojniej. Nie było zarezerwowane dla elit, było darem natury dla każdego, kto potrafił słuchać roślin. W latach siedemdziesiątych chińscy naukowcy zaczęli badać długowieczne populacje w południowych Chinach i tam odkryli jiaogulan. Co znaleźli? Ta roślina zawiera dziesiątki naturalnych związków zwanych gypenozydami, podobnych do tych w żeńszeniu, ale w jeszcze większych ilościach. Niektóre badania sugerują, że wspiera funkcje adaptacyjne organizmu, może wpływać na stres oksydacyjny i pomaga utrzymać równowagę. Ale to nie jest tabletka, to żywa historia uchwycona w liściu. Dziś świat pędzi. Szybko, głośno, bez tchu. Gdzieś w górach roślina wciąż rośnie, pamiętając ciszę. Może to nie cudowne lekarstwo, może nie wyleczy wszystkiego, ale może przypomina nam o tym, co straciliśmy. Spokoju, prostocie, rytmie natury. Jiaogulan nie ma logo, nie znajdziesz go w reklamach, ale był tu, zanim powstały laboratoria i będzie tu, gdy algorytmy zamilkną. Nie chodzi o to, żeby w coś wierzyć. Chodzi o to, żeby znów posłuchać tego, co ciche, dzikie i mądre. Chcesz dowiedzieć się o innych zapomnianych roślinach? Odwiedź ormus online kropka p l. Nie sprzedajemy iluzji. Odkrywamy to, co prawdziwe. Zaobserwuj, jeśli wierzysz, że natura ma więcej do powiedzenia, niż współczesna medycyna jest gotowa usłyszeć.